Witam w naszej kolejnej pogłębionej analizie. Dziś przyglądamy się materiałowi, który, no cóż, rzuca dość odważne wyzwanie. Jak kilka świadomych decyzji finansowych może potencjalnie doprowadzić do zebrania milionów na emeryturę.
Mhm.
Naszym źródłem są fragmenty książki Paula Merrimana i Richarda Bucka We're Talking Millions: 12 Ways to Supercharge Your Retirement. Wygląda na to, że autorzy mają ambitny cel, prawda? Chcą dać taki prosty przepis na sukces finansowy.
Rzeczywiście, ambitny. Ale od razu, wiesz, uspokajają, że tu nie chodzi o żadne czary-mary, raczej o, no, zdyscyplinowane stosowanie sprawdzonych zasad.
Czyli zdrowy rozsądek i konsekwencja.
Dokładnie. Skupiają się na 12 krokach, które nazywają małymi krokami o wielkich skutkach. A zwieńczeniem jest konkretna, bardzo uproszczona strategia inwestycyjna, dwa fundusze na całe życie.
Brzmi interesująco.
Myślę, że to może być szczególnie cenne dla tych osób, które czują się trochę zagubione w tym całym, no, gąszczu finansowych porad.
Okej, to co? Rozpakujmy to. Może zacznijmy od samych podstaw. Autorzy twierdzą, że pewne decyzje podjęte odpowiednio wcześnie mają potencjał dodania nawet miliona dolarów do naszego emerytalnego konta. To brzmi, bardzo intrygująco. Co jest pierwsze na tej liście?
Coś, co może wydawać się banalne, ale stanowi absolutny fundament. Krok numer 1. Oszczędzaj, zanim zaczniesz wydawać. Cytują tu klasyka Warrena Buffetta. Nie oszczędzaj tego, co zostaje po wydaniu, wydawaj to, co zostaje po oszczędzeniu. Niby proste, prawda?
Niby proste, ale jak często ignorowane. Ta zmiana nawyku to chyba pierwszy niezbędny krok.
Tak jest.
Okej, a drugi krok wydaje się równie fundamentalny. Zacznij wcześnie. Tu pewnie wchodzi w grę słynny procent składany.
I to jak? Autorzy ilustrują to, no, naprawdę potężnym przykładem. Wyobraźmy sobie kogoś, kto zaczyna inwestować powiedzmy 5000 dolarów rocznie w wieku 21 lat. I robi to konsekwentnie, rok w rok, aż do 65 roku życia, osiągając średnią roczną stopę zwrotu 8%. Całkiem realne historycznie dla akcji.
No dobrze, i co z tego wynika?
No więc kapitał zgromadzony tylko dzięki wpłatom z pierwszej dekady, czyli między 21 a 30 rokiem życia, uwaga, urasta do ponad miliona dolarów.
Coś takiego? Tylko z tych pierwszych 10 lat.
Tak.
Stanowi to ponad 55% całej końcowej sumy, która w tym scenariuszu wynosi, no, imponujące 1,93 miliona dolarów.
Niesamowite, czyli te pierwsze lata, nawet jeśli wpłaty nie są jakieś gigantyczne, mają absolutnie, absolutnie kluczowe znaczenia. A co jeśli ktoś, no wiesz, przegapi tą pierwszą dekadę? Zacznie później?
No cóż, konsekwencje są dość bolesne. Rozpoczęcie inwestowania zaledwie 10 lat później, czyli w wieku 31 lat, w tym samym scenariuszu obcina końcowy kapitał o ponad milion dolarów.
O ponad milion.
Tak, to naprawdę dobitnie pokazuje, że czas jest chyba najcenniejszym sprzymierzeńcem inwestora. Im wcześniej zaczniemy, tym po prostu potężniej zadziała ta magia procentu składanego.
Skoro już wiemy, jak ważny jest czas, autorzy zwracają uwagę na to, w co inwestować tak długoterminowo. I tu pojawia się krok trzeci. Polegaj głównie na akcjach, nie obligacjach, jeśli celem jest długoterminowy wzrost. To może budzić pewne obawy, bo akcje, no, uchodzą za bardziej ryzykowne.
Zgadza się, ale tu kluczowa jest właśnie perspektywa czasowa. Autorzy patrzą na dekady, nie na miesiące czy kwartały. Przytaczają dane historyczne. Te same 5000 dolarów rocznie, inwestowane przez 40 lat, przy średniej stopie zwrotu amerykańskich obligacji rządowych, powiedzmy około 5,5% rocznie, dałoby to jakieś 683 tysiące dolarów.
Okej. A akcje?
Natomiast przy średniej stopie zwrotu z indeksu S&P 500, który reprezentuje szeroki rynek dużych amerykańskich spółek, historycznie to było około 9,9% rocznie, wynik to już około 2,83 miliona dolarów.
Wow. Różnica jest gigantyczna.
Prawda, to pokazuje, dlaczego w długim horyzoncie to właśnie akcje były historycznie tym głównym motorem wzrostu kapitału.
Rozumiem. Ale co z ryzykiem? Ryzykiem bankructwa pojedynczych firm. Wiesz, inwestycja w jedną czy dwie spółki może się skończyć, no, katastrofą.
Bardzo słuszna uwaga i tu właśnie dochodzimy do kroku czwartego. Posiadaj wiele akcji, nie tylko kilka. Autorzy przytaczają słynne słowa Johna Bogla, założyciela Vanguard. Nie szukaj igły w stogu siana, po prostu kup stóg siana. Świetne powiedzenie.
Haha, dobre. Kupić cały stóg siana, czyli dywersyfikacja.
Dokładnie. I co ciekawe, ta rada ma naprawdę solidne podstawy w danych. W książce powołują się na badanie, które pokazało, że w historycznie za lwią część zysków na giełdzie odpowiadała bardzo mała grupa spółek. Mniej niż 4% wszystkich firm publicznych.
Tylko 4%.
Tak, te nieliczne gwiazdy generowały średnio 10% rocznego zysku, a pozostałe 96% firm dawały zwroty porównywalne do bezpiecznych bonów skarbowych, czyli około 3% rocznie.
Niesamowite.
Dlatego kupując szeroki rynek, na przykład poprzez tani fundusz indeksowy, mamy pewność, że jesteśmy właścicielami tych historycznych zwycięzców. Tych paru procent, które ciągną cały rynek.
Czekaj, czekaj. Czy to znaczy, że sama dywersyfikacja, to kupienie tego całego stogu siana może być warta aż ten milion dolarów, o którym mówią autorzy?
Według ich szacunków tak właśnie może być. Podają, że nawet skromne wydawałoby się 0,5% dodatkowego rocznego zwrotu.
0,5% rocznie.
Tak, 0,5%, które można uzyskać dzięki szerokiej dywersyfikacji w porównaniu do portfela skupionego na kilku spółkach, może w perspektywie całego życia inwestycyjnego przełożyć się na dodatkowe 1,2 miliona dolarów.
Kurczę. To naprawdę daje do myślenia. Jak potężnym narzędziem jest po prostu unikanie ryzyka pojedynczych spółek.
Zdecydowanie.
Dobrze, idziemy dalej. Tu robi się, jak powiedziałeś, naprawdę ciekawie. Przechodzimy do bardziej zaawansowanych taktyk. Kroki piąty i szósty są ze sobą powiązane. Tnij koszty inwestycyjne i wybieraj fundusze indeksowe. Autorzy używają tu świetnej analogii dziurawego wiadra. Podoba mi się to.
Bardzo obrazowe, prawda? Każda opłata za zarządzanie, prowizja, inne koszty transakcyjne to jak mała dziurka, przez którą niepostrzeżenie ucieka nasz kapitał. A te dziurki potrafią być spore. Podają konkretny przykład dwóch bardzo popularnych w USA, aktywnie zarządzanych funduszy: Fidelity Contrafund i American Funds Growth Fund of America. Wiesz, ile inwestorzy płacą rocznie na opłaty za zarządzanie w tych dwóch funduszach?
Pewnie sporo.
Łącznie ponad 2 miliardy dolarów rocznie.
2 miliardy! Tylko za zarządzanie. A czy te wysokie opłaty chociaż przekładają się na lepsze wyniki? Bo to by może usprawiedliwiało.
No właśnie, tu jest, jak to mówią, pies pogrzebany. Analiza w książce pokazuje, że historycznie oba te fundusze osiągały gorsze wyniki niż taniutki fundusz typu ETF śledzący ich benchmark.
Czyli wskaźnik odniesienia.
Dokładnie. Czyli płacisz więcej, a dostajesz mniej. Każdy zaoszczędzony dolar na opłatach to dolar, który zostaje w kieszeni inwestora i pracuje na jego przyszłość. To takie proste.
Stąd ta silna rekomendacja autorów, zresztą zgodna z opinią wielu ekspertów, no żeby stawiać na tanie fundusze indeksowe.
Tak.
Przytaczają tu Burtona Malkiela, autora klasyka A Random Walk Down Wall Street. On wyliczył, że fundusze indeksowe historycznie pokonują średnio aktywnie zarządzane fundusze o blisko 2 punkty procentowe rocznie. 2 punkty!
Właśnie. A te 2 punkty procentowe rocznie przez 30-40 lat inwestowania robią gigantyczną różnicę w końcowym kapitale. Fundusze indeksowe oferują te trzy kluczowe zalety: niskie koszty, automatyczną szeroką dywersyfikację i zazwyczaj większą efektywność podatkową.
Dlaczego efektywność podatkową?
Bo generują mniej transakcji kupna i sprzedaży akcji wewnątrz funduszu. Mniej transakcji to mniej zdarzeń podatkowych, które mogłyby podlegać opodatkowaniu, szczególnie na kontach nieulgowych. To naprawdę potężna kombinacja dla długoterminowego inwestora.
Okej, czyli wiemy, szeroko i tanio. Ale autorzy idą krok dalej. Przyglądają się konkretnym segmentom rynku akcji, które historycznie dawały jakąś dodatkową premię. Krok siódmy. Uwzględnij w portfelu akcje małych spółek, tak zwane small cap. Dlaczego akurat one?
Główny argument jest taki, że małe, dynamiczne firmy mają po prostu większy potencjał wzrostu niż ci rynkowi giganci, którzy już osiągnęli ogromną skalę. Trudniej jest podwoić przychody, jak jesteś już ogromny.
Logiczne.
Potwierdzają to dane historyczne. W długim okresie, powiedzmy od 1928 do 2019 roku, amerykańskie małe spółki dawały średnio 12% rocznie, a indeks S&P 500, czyli te duże spółki, 9,9%.
Różnica jest zauważalna.
Tak, a jeszcze ciekawiej wygląda to na przestrzeni 40-letnich okresów inwestycyjnych. Średni zwrot dla małych spółek to 13,8% rocznie, a dla S&P 500 11%. To już spora przewaga.
Ale czy małe spółki nie są bardziej ryzykowne? Ich kursy chyba potrafią mocniej szaleć, prawda?
Owszem, zmienność, czyli te wahania cen, jest zazwyczaj wyższa. Tu nie ma dyskusji. Ale autorzy pokazują coś fascynującego. Nawet najgorszy historyczny 40-letni okres dla małych spółek pod względem stopy zwrotu był porównywalny ze średnim 40-letnim okresem dla indeksu S&P 500.
Coś takiego. Czyli nawet w najgorszym razie nie było tak źle w długim terminie.
Wygląda na to, że w naprawdę długim terminie to dodatkowe ryzyko, ta zmienność było historycznie sowicie wynagradzane wyższymi zyskami.
Okej. Obok małych spółek pojawia się krok ósmy. Uwzględnij akcje wartościowe, czyli value. Co to dokładnie znaczy?
Akcje wartościowe to tak w uproszczeniu akcje spółek, które wydają się być niedoceniane przez rynek w stosunku do ich fundamentalnej wartości, na przykład w stosunku do ich zysków czy wartości księgowej.
Czyli takie trochę zapomniane, niemodne spółki.
Czasem tak. Często charakteryzują się niższym wskaźnikiem cena do zysku, czyli PE, niż popularne spółki wzrostowe growth. Te wzrostowe rynek wycenia wysoko, bo oczekuje dynamicznego wzrostu w przyszłości. Autorzy podają obrazowy przykład. W pewnym momencie Amazon miał wskaźnik PE na poziomie, uwaga, 115,7, a Bank of America zaledwie 10,2.
Ogromna różnica w wycenie.
No właśnie. Oznacza to, że inwestorzy płacili znacznie, znacznie mniej za każdego dolara zysku generowanego przez Bank of America niż przez Amazona.
I ta strategia szukania okazji, takiego inwestowania w wartość, również historycznie przynosiła dobre efekty?
Dane zdają się to potwierdzać. W tym samym długim okresie 1928-2019 akcje typu value dawały średnio 11,1% rocznie, a średni 40-letni zwrot dla dużych spółek wartościowych wynosił 13,5%.
Też lepiej niż szeroki rynek.
Tak. I co szczególnie podkreślają autorzy, to połączenie tych dwóch czynników: małe spółki i styl wartościowy, czyli fundusze small cap value. One historycznie dawały wręcz, jak to określają, magiczne rezultaty pod względem stóp zwrotu.
Czyli potencjalnie najlepszy kawałek rynku do długoterminowego inwestowania. Historycznie rzecz biorąc.
Historycznie tak.
Mamy więc już kilka wskazówek, w co inwestować. Ale równie ważne wydaje się, jak to robić. Stąd krok dziewiąty – kupuj i trzymaj. Buy and hold. Autorzy mocno ostrzegają przed próbami wyczucia rynku, czyli market timingiem.
Oj tak, to jest jedna z najczęstszych i chyba najkosztowniejszych pułapek dla inwestorów indywidualnych. Emocje.
Strach i chciwość.
Głównie strach podczas rynkowych spadków. Prowadzi do tego, co autorzy nazywają syndromem już dłużej nie wytrzymam. Ludzie w panice wyprzedają aktywa po niskich cenach, a potem, gdy rynek zaczyna odbijać, często wracają na niego za późno, kupując drogo, bo boją się przegapić dalsze wzrosty. Klasyka.
I w efekcie kupują drogo, sprzedają tanio. Odwrotnie niż powinno być.
Dokładnie.
Przytaczają tu znane badanie firmy Dalbar. Ono od lat konsekwentnie pokazuje, że przeciętni inwestorzy w fundusze osiągają znacznie gorsze wyniki niż same fundusze, w które inwestują.
Tak, bo właśnie przez te niefortunne decyzje o kupnie i sprzedaży podejmowane pod wpływem emocji sami sobie szkodzą.
Czyli kluczowa jest dyscyplina. Trzymanie się planu.
Dyscyplina i trzymanie się z góry założonej strategii, niezależnie od krótkoterminowych zawirowań na rynku. I z tym wiąże się też krok dziesiąty – uśrednianie kosztów zakupu. Dollar cost averaging. Prosta, ale bardzo skuteczna technika.
Czyli regularne inwestowanie tej samej kwoty pieniędzy na przykład co miesiąc, prawda? Niezależnie od tego, czy ceny akcji są akurat wysoko czy nisko.
Dokładnie tak. Kiedy ceny są niskie, za tę samą kwotę kupujemy więcej jednostek funduszu, a gdy są wysokie, kupujemy ich mniej. To pomaga unikać tej pokusy czekania na idealny moment do zainwestowania całej sumy.
No i wprowadza systematyczność.
Tak. W książce jest ciekawy przykład pokazujący, jak w bardzo trudnym okresie wielkiego kryzysu, lata 1929-1938, dla akcji typu Small Cap Value Ta strategia uśredniania kosztów mogła zamienić potencjalną dużą stratę w całkiem przyzwoity zysk, tylko dzięki systematycznym wpłatom.
Niesamowite. I na koniec tej sekcji o mądrym inwestowaniu mamy krok 11. Zarządzaj podatkami. Tu chyba chodzi głównie o świadome korzystanie z dostępnych narzędzi optymalizacji podatkowej. Kont emerytalnych?
Tak, dokładnie. Autorzy zwracają uwagę na znaczenie wykorzystania kont emerytalnych, które oferują ulgi podatkowe. W Polsce mamy na przykład IKE, czyli indywidualne konto emerytalne, oraz IKZE, indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego.
A w USA są te konta typu 401k czy IRA w wersjach tradycyjnej i Roth.
Tak. Zrozumienie różnic w opodatkowaniu tych kont i odpowiednie lokowanie na nich różnych typów aktywów, na przykład tych generujących większe podatki na kontach ulgowych, może znacząco zwiększyć realne zyski netto w długim terminie. Warto się tym zainteresować.
Dobrze. Po tych wszystkich krokach, które budują solidne fundamenty i wprowadzają mądre nawyki, dochodzimy wreszcie do sedna rekomendacji autorów. Krok 12. Użyj funduszu typu Target Date, czyli funduszu zdefiniowanej daty emerytury. Co ciekawe, nazywają go dziadkiem małych kroków. Dlaczego akurat tak?
No bo, jak twierdzą, dobrze skonstruowany fundusz TDF, szczególnie taki oparty na tanich funduszach indeksowych, w pewnym sensie automatycznie realizuje większość tych wcześniejszych zaleceń.
Czyli jakby zbiera to wszystko do kupy.
Trochę tak. Inwestuje głównie w akcje krok 3, zapewnia szeroką dywersyfikację globalną krok 4, bazuje na funduszach indeksowych o niskich kosztach, kroki 5 i 6. Zazwyczaj ma też pewną, chociaż często niewielką, ekspozycję na akcje małych spółek i wartościowe, kroki 7 i 8. Co więcej, jego struktura niejako wymusza strategię kupuj i trzymaj, krok 10, i ułatwia regularne inwestowanie metodą uśredniania kosztów.
Aha. No i ta kluczowa cecha TDF-ów – automatyczne dopasowywanie alokacji między akcjami a bezpieczniejszymi obligacjami. Im bliżej daty docelowej, czyli emerytury, tym mniej akcji, więcej obligacji.
Właśnie, to jest ta ścieżka dojścia, glide path.
Brzmi to jak takie gotowe rozwiązanie typu ustaw i zapomnij. Idealne dla osób, które nie chcą poświęcać zbyt wiele czasu na zarządzanie portfelem.
Dokładnie.
Autorzy powołują się na badanie prestiżowej Wharton School. Pokazało ono, że w amerykańskich planach emerytalnych 401k inwestorzy korzystający z funduszy TDF zarabiali średnio aż o 2,3 punktu procentowego rocznie więcej niż ci, którzy samodzielnie komponowali swoje portfele z innych dostępnych funduszy.
To jest naprawdę ogromna różnica. W perspektywie 30 lat taki dodatkowy zysk może oznaczać nawet o 50% większy kapitał na emeryturze. Więc TDF stanowi bardzo solidny punkt wyjścia.
Ale Zawsze jest jakieś ale, prawda?
No tak. Autorzy dostrzegają też pewne słabości typowych funduszy TDF. Po pierwsze, argumentują, że mają one zwykle zbyt małą ekspozycję na te segmenty rynku, które historycznie dawały premie, czyli właśnie na akcje małych spółek i akcje wartościowe.
Czyli nie wykorzystują w pełni potencjału tych kroków 7 i 8.
A sama dla wszystkich inwestorów, niezależnie od ich wieku. Zmienia się tylko ogólny udział akcji versus obligacje.
A to może nie być optymalne dla każdego.
No właśnie. Po trzecie, TDF-y nie uwzględniają indywidualnej tolerancji ryzyka inwestora. Ktoś może chcieć wziąć na siebie trochę więcej ryzyka, licząc na wyższy zwrot, a ktoś inny mniej. TDF-y tego nie różnicuje.
I czwarta wada?
Po czwarte, nawet dla bardzo młodych osób, które mają przed sobą powiedzmy 40 lat inwestowania, TDF-y zazwyczaj od samego początku utrzymują pewien udział obligacji, co może nieco obniżać potencjał wzrostu w tych pierwszych, kluczowych latach.
No rozumiem. I tu właśnie dochodzimy do ich autorskiej propozycji, tej strategii dwa fundusze na całe życie. Jak rozumiem, ona ma na celu podrasowanie standardowego TDF-a i zniwelowanie tych jego słabości. Na czym polega ta idea?
Idea jest, muszę przyznać, zaskakująco prosta. Połącz standardowy fundusz Target Date, TDF, z jednym dodatkowym funduszem, tym funduszem akcji małych spółek wartościowych, Small Cap Value, SCV.
Czyli TDF plus SCV.
Dokładnie. TDF stanowi tę stabilną, zdywersyfikowaną bazę portfela, która automatycznie dopasowuje ryzyko wraz z wiekiem, a dodatek funduszu SCV ma na celu dodanie takiego turbodoładowania.
Turbo do ładowania.
Tak, w postaci potencjalnie wyższych stóp zwrotu, bazując oczywiście na tych historycznych danych pokazujących premię za inwestowanie w małe spółki wartościowe.
Okej, brzmi sensownie. A jak to przełożyć na praktykę? Jest jakaś prosta reguła alokacji między te dwa fundusze? Ile procent w co?
Jest i to bardzo klarowna formuła do stosowania w okresie akumulacji kapitału, czyli przed przejściem na emeryturę. Pomnóż swój aktualny wiek przez 1,5. Wynik tej operacji to procent portfela, który powinien być ulokowany w funduszu Target Date TDF.
Wiek razy 1,5 równa się procent w TDF.
Tak, a pozostała część portfela, czyli 100% minus ten wynik, trafia do funduszu Small Cap Value SCV.
Okej, podajmy konkretny przykład. Osoba 30-letnia. 30 razy 1,5 daje 45, czyli 45% jej portfela inwestycyjnego powinno znaleźć się w TDF, a pozostałe 55% w funduszu SCV. Dobrze liczę?
Dokładnie tak. A dla osoby powiedzmy 50-letniej 50 razy 1,5 to 75. Czyli dla niej proporcje to 75 W TDF i 25% w SCV.
Czyli im jesteśmy starsi, tym większy udział ma ten bezpieczniejszy TDF.
Tak. Co ważne, autorzy zalecają, aby raz w roku dokonywać rebalansingu portfela, czyli przywracać te docelowe proporcje wynikające z wieku. W ten sposób udział tego bardziej agresywnego funduszu SCV naturalnie i stopniowo maleje wraz ze zbliżaniem się do emerytury.
Brzmi to logicznie i jest stosunkowo proste do wdrożenia. A czy autorzy sprawdzili, jak taka strategia z dwoma funduszami radziła sobie w przeszłości? W porównaniu do samego TDF?
Tak, przeprowadzili symulacje historyczne, bazując na danych rynkowych od 1970 roku. I wyniki są, no, naprawdę intrygujące. Średni wynik po 40 latach dla samego symulowanego funduszu TDF wyniósł około 698 tysięcy dolarów. Przy założeniu oczywiście jakiejś początkowej inwestycji i regularnych wpłat.
Prawie 700 tysięcy. Całkiem nieźle.
Całkiem nieźle, natomiast dla strategii dwa fundusze na całe życie, czyli TDF plus SCV, z tym rocznym rebalancingiem według wieku, średni wynik po 40 latach wyniósł około 972 tysięcy dolarów.
Prawie milion. To jest aż o 39% więcej.
Prawie 40% więcej. To naprawdę znacząca różnica, prawda?
Ogromna. Ale od razu nasuwa się pytanie, czy ten potencjalnie znacznie wyższy zysk nie był okupiony znacznie większym ryzykiem? Jak wyglądała kwestia spadków wartości portfela podczas krachów, tak zwane obsunięcia kapitału?
I tu jest kolejna bardzo ciekawa obserwacja z ich badań. Maksymalne historyczne obsunięcia kapitału, czyli ten największy spadek wartości portfela od szczytu do dołka, anglu drawdown, było tylko nieznacznie większe dla strategii dwóch funduszy w porównaniu do samego TDF.
Tak. Tylko nieznacznie. Mimo dodania tego bardziej zmiennego SCV.
Tak.
Wygląda na to, że historycznie w długim okresie ta dodatkowa zmienność wprowadzona przez fundusz SCV była więcej niż kompensowana przez jego wyższe stopy zwrotu. Nie zwiększała drastycznie ogólnego ryzyka portfela, jeśli mierzymy je właśnie tym maksymalnym obsunięciem.
To brzmi bardzo obiecująco. Strategia prosta, a potencjalnie dająca znacznie lepsze wyniki bez dramatycznego wzrostu ryzyka. Ale pojawia się praktyczne pytanie. Co jeśli ktoś w swoim planie emerytalnym, czy to polskim IKIKZ, czy amerykańskim 401k, po prostu nie ma dostępu do funduszu inwestującego specyficznie w małe spółki wartościowe, small cap value, bo to jednak dość specyficzny rodzaj funduszu.
Bardzo dobre pytanie. Autorzy przewidzieli taką sytuację i proponują alternatywy. Jeśli fundusz SCV nie jest dostępny, sugerują rozważyć użycie zamiast niego funduszu typu Small Cap Blend.
Blend, czyli mieszanka? Tak.
Taki fundusz inwestuje w małe spółki, ale bez rozróżnienia na styl wartościowy czy wzrostowy. Jest to po prostu mieszanka obu. Inną opcją może być fundusz typu Large Cap Value.
Czyli duże spółki, ale wartościowe.
Dokładnie. I przeprowadzone przez nich symulacje pokazują, że obie te alternatywy, Small Cap Blend i Large Cap Value, również historycznie poprawiały wyniki samego TDF, choć nie tak spektakularnie jak czysty SCFI.
Ale jednak poprawiały.
Tak, poprawa wynosiła średnio około 20-24% w stosunku do samego TDF, czyli nadal jest to potencjalnie znacząca korzyść w porównaniu do pozostania tylko przy standardowym TDF.
Czyli nawet bez dostępu do magicznego SCFI można zastosować podobną logikę z innymi funduszami.
Tak, można spróbować wzmocnić TDF za pomocą Small Cap Blend lub Large Cap Value.
Dobrze. To podsumujmy powoli naszą dzisiejszą analizę materiałów z książki We're Talking Millions. Główne przesłanie wydaje mi się być takie. Sukces finansowy na emeryturze nie wymaga jakichś super skomplikowanych strategii, raczej żelaznej konsekwencji w stosowaniu kilku prostych, fundamentalnych zasad. Oszczędzanie przed wydawaniem, jak najwcześniejszy start, szeroka dywersyfikacja, minimalizowanie kosztów.
Myślenie długoterminowe i unikanie panicznych reakcji na rynkowe wahania. Tak, to wszystko ma ogromne, fundamentalne znaczenie.
A strategia dwa fundusze na całe życie?
Ona jest przedstawiona jako taki praktyczny, prosty sposób na potencjalne zwiększenie wyników ponad to, co oferuje standardowy fundusz TDF. To propozycja szczególnie dla tych osób, które są gotowe zaakceptować nieco wyższą zmienność.
Związaną z inwestowaniem w małe spółki wartościowe.
Licząc na tę historycznie udokumentowaną premię za to ryzyko w długim terminie, a jednocześnie cenią sobie prostotę i brak konieczności ciągłego śledzenia rynku i podejmowania decyzji.
Ale trzeba pamiętać.
Oczywiście. Kluczowe jest tu zrozumienie, że wszystkie te strategie i wyniki opierają się na danych historycznych. Przeszłe wyniki, jak zawsze powtarzamy, nie dają żadnej gwarancji osiągnięcia podobnych rezultatów w przyszłości. Rynki mogą się zmienić.
To bardzo ważna uwaga na koniec. I jeszcze jedna myśl, która nasunęła mi się podczas tej rozmowy. Coś do przemyślenia dla naszych słuchaczy. Autorzy prezentują dość przekonujące dane historyczne, które sugerują, że pewne segmenty rynku, jak właśnie małe spółki czy akcje wartościowe, systematycznie przez dekady dostarczały wyższe stopy zwrotu niż szeroki rynek. Czy to nie stawia trochę pod znakiem zapytania takiego tradycyjnego myślenia o ryzyku, które często każe nam unikać tych bardziej ryzykownych, bardziej zmiennych aktywów? Może szczególnie dla osób z bardzo długim, kilkudziesięcioletnim horyzontem inwestycyjnym, unikanie tej krótkoterminowej zmienności oznacza tak naprawdę rezygnację ze znacznej części potencjalnych długoterminowych zysków.
To jest rzeczywiście ciekawy dylemat.
Czy krótkoterminowa zmienność to na pewno to samo, co długoterminowe ryzyko utraty kapitału lub niższych zysków?
Właśnie. Ciekawy dylemat do rozważenia po naszej dzisiejszej dyskusji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.